Koc, dynia, liście, pumpkin latte i co tam jeszcze. Czy ty myślisz, że to wystarczy, żeby uspokoić jesieniarę? Nie. Ona jest teraz w szale. Musi się zaskoczyć szarlotką. Mamy przecież sezon na jabłka. Ten zapach absolutnie ją uspokoi. Chociaż na chwilę. Ważne są jabłka. Trzeba wybrać te kwaśniejsze, jak szara reneta czy antonówka. Jabłka już poza sezonem trochę tracą na kwasowości, więc wtedy trzeba dodać sok z cytryny. W opisie jest pełna lista składników. Zaletą tego przepisu jest brak proszku do pieczenia i innej chemii. Super normalny i nieskomplikowany, nieudziwniony przepis. Kruszonka na górze po upieczeniu sama się broni, no a ta szarlotka w całości jako kompozycja to antidotum na jesienny szał. Te jabłka i cynamon super komponują się z sezonową atmosferą. Ja robię instrukcje krok po kroku z przepisami na moim blogu, link w bio, zapraszam. Są bardzo proste i łatwo je czytać i wspomagać się nimi w kuchni. Zapraszam.